W kilku etapach przez ostatnie miesiące powstawał nowoczesny plac zabaw w miejscowości Stary Dziebałtów w gminie Końskie. Obecnie lokalna społeczność czeka tylko na to, by zazielenił się on piękną trawą. Plac zabaw w Starym Dziebałtowie jeszcze kilka lat temu wyglądał zupełnie inaczej niż teraz. Pod koniec dwa tysiące szesnastego roku rozstrzygnięto przetarg na jego doposażenie. W ramach niego zamontowano takie urządzenia jak biegacz, wyciąg górny, wioślarz, drabinki poziome i pionowe, karuzelę tarczową, huśtawki wahadłowe i wagowe oraz bujaki. Za pracę odpowiadała firma Olmet z Końskich. W dwa tysiące osiemnastym roku na placu stanęła piękna altana, miejsce idealne do rekreacji. Altana ma służyć lokalnej społeczności jako miejsce spotkań. Koszt wybudowania obiektu to około czternaście tysięcy złotych. Ma ona powierzchnię około trzydziestu pięciu metrów kwadratowych. Na jesieni dwa tysiące dziewiętnastego roku sołectwo Stary Dziebałtów wystarało się o zagospodarowanie całego placu pod kątem zieleni. Wykonano prace ziemne, które były przygotowaniem do nasadzeń. Te zaś zrobiono kilka tygodni temu, a obecnie już na placu powoli zaczyna zielenić się trawa. Teraz społeczność Starego Dziebałtowa może cieszyć się pięknym i bezpiecznym placem zabaw.